Cześć wszystkim w drugim odcinku Minecrafta z Pati. Dzisiaj, tak jak obiecałam, udamy się w tamto dziwne miejsce. Tu zrobiłam sobie 4 pochodnie, zaraz dorobię więcej. Trochę węgla nam się uzbierało. Aczkolwiek dalej nie mam drewna i zbliża się noc, tak więc pójdę szybko jeszcze troszeczkę go zebrać. Prześpimy się, zrobimy skrzynkę. Odłożę niepotrzebne rzeczy, które kiedyś mogą się przydać, a nie chcę ich stracić. I idziemy do tej, nie jaskini, do tej fortecy, powiedzmy, do tego czegoś, może tak. <laughs> Przydałoby się trochę mięsa w sumie upiec, bo tym się za bardzo nie najemy. Dobra. Mam nadzieję, że zdążę tego trochę zebrać, zanim słońce zajdzie. Strasznie nie lubię zbierać drewna w dżungli. Te liliany są bardzo, ale to bardzo denerwujące. Dobra. Mam nadzieję, że zapisał mi się spawn, bo niejednokrotnie przespałam się w łóżku i potem zginęłam. Respawnuję się i co? I nie wiem, gdzie jestem. O, i ciemno, ciemno, ciemno. Potwory zaraz przyjdą. O. Dobra. Trochę tego jest. Tam wracamy. Śpimy i idziemy. Co ja muszę wziąć? Muszę wziąć miecz, craftboxa, jedzenie, węgiel. Coś jeszcze? Chyba nie. A, i kilof. W sumie kilof by się też przydał. Gdzie jest to? Nie wiem, czy wy też, ale ja słyszę zombiego i wolałabym się położyć mimo wszystko. A chyba nawet stał jeden. O, właśnie. Jezu, ile tego tu jest. Wspominałam już może, że nie lubię potworków i creepery, a tych to szczególnie. Tu gdzieś pod nami jest chyba jaskinia. Nie wiem, czy wy też to słyszycie, ale gdzieś tu warczy zombie. Bardzo, bardzo blisko. Oj, bałem się, czy tam nie ma jakiegoś po prostu tunelu, który prowadzi tutaj. Zaraz zobaczymy. No strasznie głośno to jest. Dobra. Tu sobie zrobimy deski. A skrzynia. Skrzynia. Do skrzyni włożymy to, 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 to. To, to, to. Dobra. Na szybko przepalimy trochę amu. I pochodnie.
No muszę dźwięki przyciszyć, nie? Chwila, opcje. Nie wiem, czy słyszycie to tak samo głośno jak ja, ale u mnie jest to niesamowicie denerwujące, dlatego też ściszę. Jeśli zobaczę później na nagraniu, że jednak nie było tego słychać, to trudno, zrobię głośniej. Dobra, muszę wziąć craftboxa, to może zrobię sobie jeszcze jednego. Nic się nie stanie. O mój Boże, o mój Boże. No jaki wredny creeper. No nie. <laughs> Łóżko? Łóżko jest, dobra, jest łóżko. A, skrzynia i co zginęło? Craftbox jest, piecyka nie ma? Nie mam piecyka. Piecyk. A pewnie nie mam już. Na pewno go nie ma, na pewno go nie ma. Dobra, skopiemy tutaj trochę tego. Tu jest gdzieś jaskinia, ja to po prostu wiem. Stanowczo za głośno słychać tego zombiaka. A nie mówiłam. Dobra, może nie teraz. A wyjście. Mam tego trochę 14, dobra. Tu piecyk. I zostało 4 mięska do przepalenia. Dobra. Tu mamy to. Po co ja zrobiłam skrzynkę? Ja miałam zrobić craft boxa, a nie skrzynkę. Da. A to jeszcze raz. Oczywiście już mi nie starczy drewna. Craft box. Craft box. Dirt się w sumie może przydać. Drewno, kamienie zostawimy. Zrobię jeszcze jeden kilof. Całkiem dobry pomysł. Owca, uciekaj. No da. Jeszcze raz. Tu, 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 tu. Dobra. Kilof, miecz. W sumie mieczyk sobie też jeszcze jeden zrobię. Nie będę musiała tego szukać później. Mam nadzieję, że znajdę trochę... O, 60 pochodni mamy. Całkiem sporo. Dobra, mięso zrobiło się. Zrobiło. I wcinamy. I idziemy. Dobra. Co to tam jest?
Wiecie co? Naprawdę się boję. <laughs> Dobra. Właśnie miałam sobie troszeczkę zwiększyć. Dobra, to może nie teraz. Back to game. Okej, co to jest? Aj, coś wyskoczyło. To teraz druga. Ustawimy się naprzeciwko wejścia i co? Stało się coś? Ło. Co to było? Coś się gdzieś otwarło. Gdzie? Co to jest? A to co? Ło, łoj, łoj. Ty, jakie sprytne. Co to jest? Linka tak jakby, nie? Dobra, weźmiemy sobie to. O Boże, ja się boję. A tu się okaże, że za chwilkę nic nie ma. A tu mamy to. Tu jest redstone. I kolejna linka. Nie nabiorę się na to drugi raz. I skrzynka. A w skrzynce... No nie, ja tu już myślałam, że coś fajnego, a tu są kości. O, kurde, a myślałam, że jakoś lepiej tu będzie. Ale i tak, nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Ale tu się coś otwarło, może... Chwilę. Co tu się otwarło? Tu się nie zmienia chyba nic, nie? Czy to mi się tylko wydaje? Aha! A nie.
Nie, no nic. Dobra. W takim razie, skoro nie ma tu już nic bardziej interesującego... Jednak nie ma. No to co? Idziemy. Dobra, w takim razie zbieramy drewno. Chyba że pójdziemy do tej jaskini, która tam była. Bo może żelazo znajdziemy, które przydałoby się nam do zebrania wełny z owiec i moglibyśmy od razu wybudować ten domek z wełny, o którym wcześniej wspominałam. Tylko ja teraz nie pamiętam, gdzie to było. Chyba tam, nie? Chyba tak. Tu było jeziorko. A tu był ten plac. Tak, to jest tu. I gdzieś była jaskinia, tylko gdzie? O, tu coś jest. Ale kurde, to jest taki niefajny spad w dół. I tam jest tak ciemno. Bardzo ciemno. Może tak, tu i tu. Ale nie słyszę na razie żadnych potworów. Więc może nie będzie źle. Aj, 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 nie, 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 odejdź ode mnie. Dobra, dam radę. No jakiś taki smutny jest, nie? A, odejdź, odejdź, odejdź. O, fuck. O. Najgorsze jest to, że te creepery nie wydają dźwięków. A, przypomniało mi się właśnie, że mamy jaskinię przecież koło siebie. O Jezu, tam jest za ciemno. Tam jest za ciemno. Za bardzo ciemno. <laughs> O, dobra, teraz kozie śmierć. O, żelazo. Dobra, jak już mówiłam, będę tu po prostu piszczała. Żelazo. Ale jest dobrze. Zero szkieletów, zero zombiaków. Co prawda wydawało mi się, że to było. Jakby ktoś krzyknął. O, dobra, pójdziemy najpierw tam. Tam jest węgiel.
Tam coś jest. O, dobra. Dobra, jest bezpiecznie. Mogę wykopać węgiel. O. Przydałoby się też chyba jakąś piwnicę zrobić. Kurczę, czemu jak się wykopuje węgiel, to mamy punkt umiejętności, a jak się wykopuje żelazo, to już ich nie ma. Nie wiem jak z diamentami, redstone'em, lapis i tym podobnymi sprawami, ale trochę dziwne, że przy żelazie tego nie ma, nie? Wydaje mi się, że jest troszeczkę ważniejszym surowcem niż węgiel, bo węgiel, jakby nie patrzeć, może... Co to było? Węgiel możemy uzyskać z drewna, a żelazo to raczej tak fakt faktem często się je spotyka. O Boże, jak tam jest ciemno. Ale to chyba jest żelazo, nie? O, <laughs> Creeper. Nienawidzę creeperów, no. I wybuchnie. A, jeszcze nie. Zabiłam go. Tam jest drugi. Jest jakiś... Skąd ich tu tyle? A jak się czai z tego żwiru? Jezus Maria, skąd tego tam tyle jest? O Boże Jezu.